Oni się biją! Kłótnia małżeńska! Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco na moim samolocie. Także jesteśmy w grze The Forest. Przed chwilą pierdyknęliśmy o ziemię. Jak widzicie, tutaj gdzieś jakieś stopy wystają. Ktoś tutaj ma chyba długą drzemkę, ale my się nie przejmujemy, także zostaliśmy tutaj wpieprzeni samotnie na wyspę kanibali. Tak, to jest taki mały spoiler. No i taki wesoły gość o umieśnionych pośladkach, gołych pośladkach, zabrał naszego synka, który gdzieś tam sobie po prostu uciął dłuższą drzemkę. No a tutaj ta miła pani, nie wiem, no kiedyś była fajna, fajna była stewardessa. My zostaliśmy tutaj wpieprzeni na wyspę z kanibalami, musimy sobie przetrwać. Pierwsze co, musimy pozyskać wszystko to, co nam będzie potrzebne do przeżycia. Oczywiście ja z tej gry nagrywałem materiał, ale postanowiłem jeszcze raz nagrać. W ogóle wyłącz tego iPoda. Postanowiłem jeszcze raz nagrać materiał, ponieważ tutaj co chwileczkę wrzucają jakieś update'y i to mnie bardzo cieszy, że jak się wykupi jakąś... No co ja tak... Jak się wykupi jakiś dostęp wczesny dostęp do gry, to cieszy to gracza, że widać postępy, że widać jakieś update'y, że co chwileczkę gra jest aktualizowana, jest co chwilę ulepszana, no i tak też jest z grą The Forest. Słyszałem, że można zrobić teraz łuk, nie wiem, czy to prawda. I co w ogóle najśmieszniejsze, wreszcie moja postać ma głowę. Osoby, które grały bądź widziały, jak inne osoby grają, nagrywają na YouTube, na Twitchu, to faktycznie kiedyś tej głowy nie było, więc no! Nasza postać wyglądała dosyć komicznie. O właśnie, jestem łowcą, ale czemu mi się to zacięło? Przepraszam was za to. Mój komputer jest całkiem spoko do tej gry, także tutaj wchodzi to wszystko na wysokich detalach, tylko problem jest z tej gry taki, że ona z niewyjaśnionych przyczyn czasami lubi przyciąć. I to jest takie przycięcie na 2 sekundy, a potem już wszystko wraca do normy. Okej, ja mam piłeczkę tenisową, oczywiście każdemu, pamiętajcie, jeżeli lecicie gdzieś w daleką podróż nad oceanem, musicie mieć zawsze piłeczkę tenisową, to wam się na pewno przyda. Idąc tokiem myślenia Amerykanów. Na przykład każdy z nich w tej walizce miał statuę wolności, także ja nie wiem dlaczego, ale widocznie tak musi być, to jest ich talizman szczęścia. Tu mamy jakieś wielkie drzewo. Jak takie drzewa się nazywają? Baobab chyba, nie? Czy jakieś tam inne te drzewa? Tutaj jest jakaś żaba. No i cóż, zaczniemy od tego, że powinniśmy się tutaj trzymać samouczka. Powinniśmy załatwić sobie fajne miejsce na szałas. Kurde, ładnie to wygląda w ogóle. Strasznie ładny widok. Aż sobie chyba zdjęcie zrobię zaraz normalnie. Ładnie to wygląda, ładnie to... Nie, to muszę screena sobie zrobić. Hopla. Dobra, zrobiliśmy sobie screena i lecimy dalej. Także to było takie moje selfie. Nie, to nie jest ocean, co ja pierdzielę, to jest jakiś... To musi być jakieś morze, które gdzieś tam tutaj się zamieniło w taką malutką... O kurcze!
Tam jest jakiś przechodzeń. Halo? Proszę pana? Ja mam do pana pytanie. Ja w ogóle mam mało HP, może się uleczymy troszkę, co? To założymy. Dzięki temu będziemy mieli troszeczkę więcej armora. I zrobimy sobie jeden... Albo nie, nawet więcej mogę zrobić. Używając szmat, możemy tutaj z alkoholu i z tej szmaty zrobić taki mały koktajl Mołotowa. Dobra. Teraz ja chcę to moje. Okej. To kurde był gość przecież przed chwilą. O, tam idzie. Ale nie, to ja może go będę unikał. Musimy zrobić sobie szałas. Zrobienie szałasu jest o tyle proste, że nawet jak nie znamy recepty, to oczywiście tutaj jest taki poradnik. Wystarczy go położyć. I moim sposobem na przetrwanie byłoby zrobienie szałasu właśnie tutaj. Już wam tłumaczę dlaczego. Zrobiłbym szałas właśnie w tym miejscu, gdyż kiedy oni będą chcieli mnie atakować, to ja wtedy bym spieprzył na tą wysepkę. Oni chyba nie potrafią pływać. Oni, czyli właśnie kanibale. Użyjemy teraz wszystkiego, co nam tutaj zostało dane. Dobra, i lecimy dalej. Ja w ogóle ten kamień wypieprzę stąd, bo ja już nie chcę go nosić. Zetniemy sobie jedno drzewko. No. W ogóle przypomniała mi się taka opowieść. Byłem kiedyś na grzybach w lesie. I jak to jest, nie wiem, czy ktoś chodził na grzyby. Jeżeli ktoś chodził na grzyby, nie wiem, z rodzicami, ja zawsze tam z ojcem, z wujkami jeździłem, także to jakoś zawsze tak było, z kuzynami. No i przypomniało mi się takie coś, jak jeszcze za dziecka, czyli tam telefony komórkowe nie były tak bardzo powszechne, no to kiedyś trzeba było się odnaleźć, tak? No i na przykład takim punktem rozpoznawczym było tam, gdzie stoi samochód. No ale kurczę, jeżeli jesteście na drugim końcu lasu, no to nie wiecie, gdzie ten samochód stoi. No i żeby dojść do tego miejsca spotkania, powiedzmy było umawiane, przyjechali na miejsce o godzinie 6, no to słuchajcie, o 12 przy aucie, nie? To już będzie wyjazd. No i oczywiście ci sprytniejsi sobie na przykład robili różnego rodzaju naznaczanie terenu, czyli nosili ze sobą jakieś kawałki folii aluminiowej. O, żeż ty, króliczku, przestraszyłeś mnie. Albo na przykład chusteczkę higieniczną i gdzieś ją tam na, powiedzmy, co 200 metrów na takim krzaczku gdzieś kawałek takiej folii zawiesili, że to tam powiewało i było widać. Tylko problem był taki, że osoby, które to robiły, naznaczały, tylko one nie spotkały się o godzinie 12 przy samochodzie, a ja już wam mówię dlaczego. Osoby, które wymyśliły, że będą naznaczać sobie folią aluminiową, czyli jakimś takim woreczkiem jednorazowym gdzieś na krzaczku co 100 metrów, co 200 metrów, nie były tylko jedne, nie były jedynymi osobami, które wymyśliły ten sposób naznaczania. I co się okazało później? Jak te osoby naznaczyły sobie na tych krzakach właśnie te miejsca, tą ścieżkę, którą podążali, To przed nimi masę innych osób też gdzieś, nie wiadomo, może z tego samego powodu naznaczały sobie, wieszały reklamówki na tych drzewkach, wieszały kawałki folii, jakieś papiórków i tak dalej. No i co się okazało? Osoby po prostu zabłądziły, bo nie trzymały się swojego szlaku, tylko powiedzmy trzymały się szlaku innej osoby, która przed nimi zawiesiła właśnie na krzaczku taki kawałek folii. No i to powiem szczerze, niby śmieszne teraz, tak, bo te osoby, haha, jakie głupie, kurde, nie wiedziały, które są jego, no ale nie było to śmieszne dla osoby, która tak, nie ma żadnego telefonu, czyli nie ma kontaktu, jest w środku lasu i w sumie nie wie, w którą stronę iść. Oczywiście ktoś powie, że no tak, słuchaj, ale bonkol, można na przykład patrzeć na słońce, tak? No ale weźcie pod uwagę, że nie każdy umie w ten sposób się rozpoznawać w terenie. Można powiedzieć, że powinno się trzymać zawsze brzegu lasu, tak? Żeby widać ten brzeg, żeby jakąś ścieżkę było widać. No ale okej, no jak się chodzi na grzyby, wiecie jak to jest, wchodzi się w las i nie wiesz nawet kiedy się nie zobaczysz i już jesteś w środku lasu i w ogóle nie widzisz ten. Najprostszym takim sposobem, gdy na przykład się stracicie w lesie, jest cały czas iść w jedną stronę, cały czas przez siebie. I macie dwa wyjścia. Albo macie troszkę szczęścia i od razu, nie wiem, powiedzmy przejdziecie tam kilometr i od razu traficie na jakąś ścieżkę polną, rowerową, a może nawet na jezdnię. Albo macie mniej szczęścia i traficie na tak długi las, gdzie wybraliście najgorszy kierunek i będziecie cały czas szli przed siebie, brnąc w ten las. Także to taka mała, mała dygresja odnośnie tego, co tutaj można na przykład na grzybobraniu zaobserwować. No a ja tutaj na przykład na grzybobraniu nigdy takich jakichś legwanów, waranów nie miałem okazji spotkać. No ale jedno jest dobre. Dobre jest, że w naszych lasach nie ma żadnych kanibali, także można bez problemu chodzić na grzyby. Także pozdrawiam wszystkich grzybiarzy, którzy gdzieś tam sobie zbierają od czasu do czasu. Teraz mamy akurat no, koniec lata i początek jesieni. To jest najlepszy moment, żeby zbierać grzybki. Okej. Drzewo. Bam. Dobra, ja już mój szałas za chwileczkę będę miał zrobiony, także jak będziemy mieli szałas, będziemy mogli bezpiecznie oddać się takiej krótkiej drzemce. Dzięki temu będziemy mogli po prostu przeżyć do następnego dnia. No i teraz potrzebujemy tylko i wyłącznie patyczki i kamienie. A to jest chyba dobry pomysł, nie wiem. Mi się zdaje, że to jest dobry pomysł. Może mi ktoś zaspoilerować, jeżeli ktoś się zna na grze The Forest, czy wejście na tą wyspę to jest dobry Oh my god. Czy wejście na tą wyspę to jest dobry pomysł? Czy oni tam po prostu się nie dostaną? Bo tak mi się coś zdaje, że oni nie potrafią pływać. No chyba, że ta gra jest na tyle jeszcze nierozwinięta i zbugowana, że potrafią po prostu po wodzie chodzić jak Jesus. Dobra, bierzemy kamienie. Weźmiemy sobie kamienie, weźmiemy sobie jakieś patyczki. Także tutaj zetniemy wszystko. Bum, bum, bum. O, żeż ty, co ja...
Aha, coś tam ubrałem. Co ja ubrałem? Aha, ja mogę ubrać, żeby mieć więcej armora. Dobra, armor, armor, armor. Napijemy się troszkę. Okej, napiliśmy się już, nasza postać zdecydowanie lepiej się poczuła. No i lecimy dalej. Potrzebujemy kamienie, patyki. Jeszcze jeden patyk. Jak widzicie, w lewym dolnym rogu mamy tutaj znacznik, znaczy mamy taki <clears throat> małą podpowiedź, ile jeszcze jakichś przedmiotów potrzebujemy do skraftowania obecnego przedmiotu, obecnego wynalazku. Dobra, sticksów już nie chcemy. Chcemy jeszcze 4 kamienie, ale właśnie z tymi kamieniami to jest problem, bo jak zawsze one leżą tutaj w masakrycznie dużych ilościach, to tak teraz w ogóle ani jednego kamyczka. O, rock alone, rock alone. No jeszcze 2 roki alony potrzebujemy, jeszcze jeden rock alone. Pan Remigiusz Kamień Samotny. Gdzie to jest? Oh my goodness, oh my damn. Ja już się boję, że zaraz kanibale przyjdą. O, mamy już wszystko. Idziemy skraftować nasz szałas. I w tym momencie nastąpi wielka magia. No i jeszcze będziemy mogli na przykład sobie tutaj zrobić fajny taki... O, i super. I w momencie, kiedy pójdziemy spać do tego szałasu, nasza gra się zapisze. To jest o tyle taka fajna rzecz. Powinniśmy zrobić także ognisko. Ognisko jest ważne, ponieważ musimy... A, sobie takie lepsze ognisko zrobię. Stać mnie, a co tam? Zrobię sobie taki fire pit. Tylko zrobimy go gdzieś tutaj. Okej. Okej. A, jeszcze kamienie. A jakbym nie chciał takiego? No dobra, to już zrobimy. Co jest? Halo? Co to za kamień? To jest jakiś niefajny kamień. To jest taki do rzucania, to ja takich nie chcę. Dobra, idziemy w tamtym kierunku, może znajdziemy coś fajnego. Powinniśmy znaleźć jeszcze 7 kamieni i jeden patyk. Tylko to nie jest traktowane jako kamień, to jest jako taki mały guzyk. Jak to jest ze Śląska i wie, co to jest guzyk, to pozdrawiam. Guzyk to jest taki mały kamyczek. I raczej z guzyków się nie zrobi żadnego ogniska, ale z takich już jak najbardziej. Ej, tu jest taka rozgwiazda. Są rozgwiazdy, jest piękna tutaj atmosfera, poranek, pięknie dzień tutaj się zapowiada. No nic nie wskazuje na to, że tutaj jakiś gwałciciel... Oh my god! Czyli jednak jest gwałciciel. Drugi gwałciciel. This is fight! Oni się biją! Kłótnia małżeńska. Ja pierdzielę! A której to się przychodzi do roboty?
Z kolegami na piwo? Co to ma znaczyć? Ty, ja... Niech się biją. Ty, ona go... O, ona go zabiła! Ona go... I moje jaja! Orzeszku mały! To była ona! Jedna drugą Zobaczcie, co tu się w ogóle stało! Jedna zaatakowała drugą. Tutaj była w ogóle jakaś bitwa o dominację. Może to był jej teren. Może to była jakaś tirówka. Ja już nie wiem. Dobra, bierzemy kamienie. Potrzebujemy jeszcze dwa kamyczki. Potrzebujemy jeszcze dwa kamyczki. A tu są patyczki. Ech, jestem zakrwawiony. Powinienem iść w ogóle do tego. Tu jest jakaś ręka. Ja w ogóle ją spaliłem, tą laseczkę. Dobra, powinienem coś zjeść. Bierzemy sobie, zjemy batona czekoladowego. Idziemy się wykąpać. Okej, jestem już w wodzie, jestem wykąpany, nasze rączki są już piękne, po prostu gładziutkie jak pupcia niemowlęcia. Zapalimy sobie tutaj. A, nie mogę więcej kamyczków nosić. To może po prostu wyrzucimy to, nie? Po co to? Po co to komu? Kuźwa. Wyrzucimy tą rękę. No ale... Nie mogę więcej kamieni, no może tu jest może takie po prostu ograniczenie do kamieni, co? Okej, moi drodzy, niestety muszę wam powiedzieć, że wyłączyło mi się nagrywanie, ponieważ zapisywałem ten plik do nagrywania w folderze, który znajduje się na dysku prawie pełnym. No i niestety mój nieogar spowodował, że ten materiał już w tym momencie musimy zakończyć. Przepraszam was bardzo, ale to był taki malutki zalążek tego, co chcę robić na kanale. Jeżeli byście chcieli oglądać od czasu do czasu taką serię z The Forest, zobaczyć jakieś dzikie walki tutaj tych nagich kobiet, albo po prostu chcecie zobaczyć, jak długo uda mi się przetrwać w tym świecie kanibali, to dajcie znać w komentarzu, łapką i tak dalej. Trzymajcie się gorąco. No i jeszcze raz przepraszam was bardzo za to, że ten materiał tak szybko się skończył. No, nie hejtujcie, nie hejtujcie. Trzymajcie się gorąco, życzę miłego dnia. Cześć.